Naprawdę przylecieliśmy tu po jedną osobę? Mogą tu zginąć cywile.
W dodatku naraziliśmy naszych żołnierzy.
Zaczną się ewakuować, gdy dostaną rozkaz. Odwaga w obliczu tej burzy dowodzi dyscypliny.
Ale czy zasługuje na wcześniejszą ewakuację?
Gleb nadzoruje szkołę przyszłych dowódców Imperium. Szkoli lojalnych, skutecznych żołnierzy.
Takich jak Aiden i ja.
A teraz prosi nas o przysługę.
Mieszkańcy Vardos są wierni Imperium. Czemu mamy skazywać ich na cierpienie?
Robimy to wszystko dla dobra ogółu, pani komandor.
Ja tu nie widzę nic dobrego, agencie Hask. Vardos było naszym domem.
Imperium to nasz dom. Operacja Popiół to test, który sprawdzi, czy jesteśmy godni tego, czym się stanie.
Jakbym słyszała ojca.
Może to dlatego, że słucham rozkazów admirała.
Pamiętaj o hierarchii służbowej.
Proszę, pani komandor.
No w samą porę. Iden Versio. Przysłał cię admirał. Jestem ważny, ale żeby ryzykować dla mnie życiem swojej córki?
Cel znaleziony. Idziemy, Gleb.
Będzie mi wydawać rozkazy. Pięknie.
Ej, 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 cofnąć!
Nie, on jest ze mną. Reszta zostaje tutaj. Nie są dla nas ważni.
Pani komandor. Mamy statek na lądowisku numer 2. Tam jest bezpiecznie, idźcie, już, idźcie, już!
Hej, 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 co ty? Nie, nie! Stać! To nie jest nasza misja!
Spocznij. W porządku, zabierzemy was, idźcie.
Nie. Nie, nie, nie możesz!
Jestem twoim dowódcą! Spocznij!
Po drugiej stronie placu jest przejście. To nasza droga ucieczki.
Jestem z panią, pani komandor.
Nie strzelaj przede mną. I jeśli nas zobaczą, będą kłopoty. Jesteśmy na widoku. Musimy się gdzieś schować. Ognia! Droidzie, hakowanie. Musimy dotrzeć do Corvusa i uciec. To nasza jedyna szansa.
Słyszała pani ojca. Zestrzelał go, nim zdołamy odlecieć.
Musimy zniszczyć działa przeciwlotnicze.
Jest kiepsko.
Weź się w garść, agencie Miko. Cywile na Corvusie liczą na nas.
Nie mamy już komunikatorów imperialnych. Corvus nie będzie wiedział, że się zbliżamy.
Coś wymyślimy.
To powinno ułatwić nam trochę dostanie się do baterii przeciwlotniczej. A teraz za mną, cicho.
Rozkaz, pani komandor. Zrobiłem to z ciężkim sercem.
Zostaliśmy skazani. Będziemy się bronić albo zginiemy.
Tak, pani komandor.
Tam wyłączymy obronę przeciwlotniczą.
Podążam za panią.
Potrzebne hakowanie. Pokaż mi zagrożenia.
Strzelają do czegoś.
Do uciekających statków nie tylko my chcemy bezpieczeństwa. Droidzie, hakowanie.